Stanisław Kobiela bardzo kochał prawo i dlatego myślę, Justyna ma na imię Justyna, bo Justus to jest sprawiedliwy, czyli ta sprawiedliwość musiała być i także przeniosła się na imię córki.
Tak, tu jest następne pokolenie, a ponieważ bardzo dużo spacerowaliśmy i ym, w zasadzie każdą, y, każde popołudnie, obojętnie jaka pora roku, y, to nawet takie wyjście z psem na, y, na planty, czy jakieś y, takie popołudniowe, zwłaszcza niedzielne y, spacery, to wystarczyło, że tata po prostu dawał sygnał, idziecie na spacer, chodźcie, chociaż na piętnaście minut trzeba się przewietrzyć, trzeba się ruszyć. Mobilizował nas bardzo do ruchu. O tutaj jest, tak, już takie zdjęcia rodzinne na procesji na Bożym Ciele z panią prezes u góry, jeden prezes z drugim prezesem.
To jest spotkanie na szczycie, chciałam zaznaczyć.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
A gdzie to było?
To było, to było gdzieś w górach.
Nie wiem.
Gdzieś w górach, mo-, y, możliwe, że tak, albo y, Słowenia, możliwe, tak, a na dole y, z, ze swoją ukochaną mamą, z Wandą Kobielową i tam jest moja Gabrysia, malutka. Tak, tutaj z dziewczynkami, ponieważ każde wyjście nasze, nawet takie na pięć minut, tutaj z prawej strony to pewnie y, Państwo z Wiśnicza poznają, że to jest tam przy zamku zrobione zdjęcie. Y, I tak tutaj nawiązując troszkę do, do taty pasji, to jedną z takich jego pasji to było fotografowanie. I on wszędzie zabierał ze sobą aparat. I my mamy bardzo dużo takich przypadkowych zdjęć, właśnie z takich wyjść tak na chwileczkę, na cmentarz, bo ten cmentarz tak zawsze gdzieś tam utkwił nam i, i moje dzieci bardzo dobrze się czują na cmentarzu, że chodzimy bardzo często, znają, wiedzą, gdzie kto y, odpoczywa. Natomiast tata, pamiętam, że w tym domu właśnie na Krzęczkowie mamusia mu pozwoliła zrobić w piwnicy ciemnię i on sam robił zdjęcia, wywoływał te zdjęcia, miał tam taką pracownię swoją, miał kupiony rzutnik, pełno tych kuwet porozkładanych i mnóstwo jest w domu do tej pory negatywów, zdjęć czarno-białych. I jedną z takich również pasji jego, które odzwierciedlał na zdjęciach, to góry. Bar-, tak, te góry zaraz pewnie będą, ponieważ tata, tak jak Bardzo kochał swoją rodzinę i dla niego rodzina, akurat może tak, i ta rodzina była dla niego i ta pierwsza, i, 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 i ta trochę młodsza rodzina, myślę, że była dla niego bardzo ważna, ale on miał więcej takich rodzin. I myślę, że taką rodziną to byli przyjaciele z P T T K u, właśnie z gór. Tam też rodzice moi się spotkali ponownie, tak? I razem chodzili w góry, jak my byliśmy dziećmi, to nas również zabierali i to była rodzina właśnie z P T T K u i oczywiście rodzina tu w Stowarzyszeniu Bochniaków. To też um, mieliśmy świadomość, że on więcej czasu tutaj spędza z państwem i ma tą, czerpie z tego energię, daje od siebie też energię i, i to jest jedna z tych jego ważnych rodzin. A tutaj tak nad morzem, tutaj z wnuczkami. Oczywiście lubił czas spędzać z dziećmi i to też była taka miłość z jednej i z drugiej strony, bo dzieci każdą wolną chwilę spędzały po prostu z dziadkiem. To są jego dwa psy, a wcześniej był taki duży, ukochany pies Rocky. Każdy pies go słuchał, ale każdy pies go bardzo ciągnął, prawda, na tych spacerach i on, te, zwłaszcza te małe pieski dyrygowały nim. Tutaj udają, że słuchają, co on im mówi, ale ym, tak naprawdę to, to one. Tak, ten czarny żyje, mieszka teraz z Małsią w Brzesku. To już oddam, słucha-, y, oddam mikrofon może.
To już ta rodzina Bochniaków.
To jest rodzina Bochniaków, prawda?
W Stowarzyszeniu Bochniaków nie tylko były jakieś spotkania z ciekawymi ludźmi czy wystawy, ale też takie życie towarzyskie kwitło, to znaczy były bale sylwestrowe, były koncerty takie, to może Stasiu by powiedział, <laughs> bo to nie tylko <clears throat> pomysły rodziły się, często Stasiu do nas wpadał i po prostu wymyślali razem, jaki będzie <clears throat> projekt następnego spotkania, bo to były przez wiele lat cotygodniowe i były, muzyka była filmowa, były podróże po całym świecie, po Europie i do tego dobrane piosenki. Stasiu to pięknie historycznie opracowywał i także wiedzieliśmy wszystko, te wszystkie święta państwowe, ważne rocznice, to wszystko miało odzwierciedlenie właśnie tutaj na tych spotkaniach i taka więź wytworzyła się między wszystkimi tymi uczestnikami, że, że po latach, nie wiem to już ile dokładnie lat minęło, ale chętnie się po prostu spotykamy, spotykają, bo ja tam <laughs> trochę się... Tak, niemniej jednak uważam, że, że to było, to był najlepszy okres, to było coś cudownego. Były również organizowane wycieczki.
I to może to oddam, oddam komuś. A tutaj na tych zdjęciach to prawdopodobnie, o, widzę tutaj, yy, widzę Dorotkę Ciećkiewiczową yy, na tym zdjęciu po lewej stronie na dole, yy, Koskurkiewicz Bogdan, Danusia z Wiśnicza tańczy ze Stasiem. Stasiu świetnie tańczył, prowadził właściwie, nie dał się prowadzić za bardzo, tak prawdę mówiąc, ja to zawsze lubiłam prowadzić w tańcu, ale on nie za bardzo się dawał. No i tutaj na dole widzę, że, że to jest spotkanie chóru i dużo z tych osób właśnie, które dzisiaj siedzą, to rozpoznają się.
To może ktoś chciałby jakieś wspomnienia?
Jakieś wspomnienie w ogóle może z tych, z tych spotkań.
Ewelina, może Stasiu.
Może Stasiu.
Tak.